Oshogatsu, czyli o japońskim Nowym Roku. Zapraszam. Pierwsze trzy dni każdego nowego roku są wolne, kiedy to wszystkie instytucje państwowe, kina, sklepy, restauracje są zwykle pozamykane. Chociaż jest to jedno z ważniejszych świąt w Japonii, jest zgoła inne od tego, co my znamy. My znamy Sylwestra z fajerwerków, szampana, hucznych imprez i zabawy. W Japonii jest to takie święto bardziej rodzinne, gdzie czas spędzamy w świątyni na pomodleniu się i ustanowieniu postanowień noworocznych oraz pojechania do najbliższej rodziny, którą... W, najbliższej w sensie dziadków, babci i wujków, do teściów. Tych, których zwykle na co dzień nie widzimy. A także jedną z ważniejszych rzeczy, na którą jest poświęcony czas w Japonii w nowym roku, jest odpoczynek. Jak już wiemy, Sylwester w Japonii jest takim dosyć spokojnym, rodzinnym czasem, który Japończykom się kojarzy przede wszystkim z dwoma rzeczami. Hatsumode i Hatsuhinode. Pierwszy, Hatsumode, to wyjście do świątyni. Wtedy właśnie ustalamy nowe postanowienia noworoczne, palimy z poprzedniego roku na przykład talizmany i kupujemy nowe talizmany na ten rok. Właśnie takim talizmanem może być Daruma. To jest ta laleczka, którą Wam przedstawiałem w poprzednim odcinku. Malujemy jej jedno oczko, podczas gdy myślimy o życzeniu. I gdy w ciągu tego roku spełni się to życzenie, zamalowujemy drugie oczko i sobie taką lalkę zostawiamy. Jeżeli zaś się nie spełni to życzenie, lalkę trzymamy do końca roku i pod koniec roku ją palimy. Tuż przed kupieniem nowej. W świątyniach ma miejsce coś takiego jak Joya no Kame. Są to przerobione dzwony, które zaczynają bić około dwudziestej trzeciej trzydziestego pierwszego grudnia. Uderza się je wtedy sto siedem razy oraz uderza się raz o północy. Razem sto osiem uderzeń. Ma to odegnać wszystkie złe smutki i nieszczęścia z poprzedniego roku i powitać nowy. Hatsuhinode jest to, można powiedzieć, takie tradycyjne oglądanie wschodu słońca. Ma to przynieść szczęście i przede wszystkim jest fajną i uważam bardzo ładną tradycją. Wtedy się idzie najczęściej właśnie z rodziną, gdzieś w jakieś ładne miejsca, na przykład plaże, jakieś pola pod górami albo może same góry nawet. I czeka się na pierwszy wschód słońca. Dlatego też bardzo często takie najbardziej oczywiste miejscówki są dosyć zatłoczone. Jedną z ciekawszych rzeczy są tworzone loty specjalnie właśnie z tej okazji, gdzie można lecieć samolotem właśnie podczas wschodu słońca i go sobie oglądać przez to małe okienko. Ceny takich biletów, żeby wejść na samolot i móc sobie ten oglądać pierwszy wschód słońca, wahają się od około dwóch i pół tysiąca do czterech i pół złotych oczywiście. Ale Nowy Rok to też nie jest samo Hatsumode i Hatsuhinode. W Nowym Roku ważną część uwagi zabiera samo na przykład jedzenie, które jest zwykle dosyć tradycyjne E, I z góry mniej więcej wiadomo, co się będzie jeść w tych pierwszych dniach Nowego Roku. Najczęściej jest to zupa z ciastkami ryżowymi oraz pije się na przykład sake lub je długi makaron, który ma według wierzeń zapewnić długowieczność. Pierwsze dwa tygodnie w Nowym Roku są uważane za czas taki dosyć szczęśliwy i sprzyjający wszystkiemu. Ogólnie rzecz biorąc, w tym czasie właśnie się podpisuje większość umów oraz różne zobowiązania, czy to firmowe, czy małżeńskie. To by było na tyle, jeśli chodzi o Nowy Rok w Japonii. I też z mojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. I co? Widzimy się za tydzień. Cześć!